Siema, dzisiaj sobie pootwieramy za 700 ziko. No i co? Na pierwszy ogień polecam na przykład, nie no, Jędrkiu. Myślę, że powinien nam oddać. No, pewnie odda. 5 takich za 240 zł. 82 zł. No i niestety strata. Zostawiamy wszystkie skiny, pójdziemy potem z tym na kontrakt. Myślę, że co? Teraz poleci skrzynka Sznycelinia. 5 razy sznycelinio. 360 zł. No i prawie cały nasz balans poszedł właśnie. No i mamy AWP Hyper Beast. 180 zł. 70 zł na minus, no i niestety nas już nie stać. No więc pójdziemy sobie all in, czyli otworzymy sobie za 70 zł, gdzieś tu taka była. 72, no niestety nas nie stać. Ale sobie sprzedajemy jakiegoś tańszego skinka. Na przykład takiego. No i jesteśmy na strasznie duży minus, ale może to jeszcze odrobimy melodii. No niestety nie tym razem. Więc co, lecimy w kontrakt. Mamy około 400 zł. No i co? Albo 200, albo mamy potężny proficik. No jest jakiś Bowie. No i niestety jest to strata. Żeby się odkuć, to tak musiałoby na 40% siąść. Ale no nie wiem. Może polecimy sobie 75% bezpiecznie. No i dobra. Siedzi Gluz Knife. 70. Shadow Daggery. No i siedzi. Pewnie siedzi, dobra. No niestety nie. To by było na tyle.